Hej, mała.
Hej. Hej, co ty wyprawiasz?
Co to ma znaczyć? Możecie przestać? Tu jest małe dziecko!
Odsuń się ode mnie.
O, o!
Co robicie? Moglibyście stąd wyjść?
W autobusie jest zboczeniec!
Ładniutki masz tatuaż. Ciężko oderwać wzrok.
Hej!
Uwaga, drzwi zostaną zamknięte.
Sam. Dobrze cię widzieć. Wybacz.
Spóźniłaś się.
Tak, ale posłuchaj. Zresztą nieważne, opowiem ci później. Niechaj przyjaźń ta po wsze czasy trwa.
Niechaj przyjaźń ta po wsze czasy trwa.
Wyglądasz wspaniale.
Bo dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień.
Co ty, zamierzasz przedstawić mi swojego księcia?
Tak. <laughs>
Bardzo mi miło.
Odejdź. Nie zbliżaj się do mnie. Sam wezwij gliny.
Co ci jest?
To ten zboczeniec z autobusu.
<laughs> Co ty opowiadasz? Dziękuję.
Nie próbuj zgrywać niewiniątka.
Amando, daj spokój. Jakiego autobusu?
Ja, ja dokładnie pamiętam tę twarz. Ty świrze.
Słuchaj, nie chcę umniejszać twoim przeżyciom, ale ja nie jeżdżę autobusami.
Racja. Walter pracuje w firmie I T, więc nie jeździ nawet Uberem, a co dopiero autobusem.
Właśnie.
<laughs>
Okej. Okay. Pewnie coś mi się pomyliło.
Tak, to zwykłe nieporozumienie, widzisz?
Świetnie. <laughs> To zamawiajcie. Zaraz wracam. Swoją drogą ładniutki tatuaż. Nie mogę oderwać wzroku.
Powiedz, co cię dzisiaj gryzie?
Jestem pewna, że to on. W autobusie mówił to samo.
Uspokój się. I powiedz, co się stało.
Spotkałam go w autobusie. I miał, no wiesz, taki dziwny strój i jeszcze ten uśmiech. A kiedy chciałam jak najszybciej wysiąść, spostrzegłam, że robi mi zdjęcie tam na dole.
Czekaj, mówisz, że ten świr zrobił ci zdjęcie?
Tak.
O rany. Nie.
Słuchaj, ten koleś zrobił mi zdjęcie, tak? Do swojej kolekcji. Czyli powinien je mieć w telefonie. Nie rób tego dla mnie, ale dla siebie. Chyba nie chcesz chodzić ze zboczeńcem.
Jego hasłem jest data moich urodzin. Masz coś? Widzisz? Myliłaś się co do niego.
Co to?
Co?
No...
Co? On chciał mi się dziś?
Chciałem się oświadczyć.
Nie.
Szkoda, że nie będzie niespodzianki. Ale kocham cię i chciałbym spędzić z tobą resztę życia.
Nie. Sam.
Czy wyjdziesz za mnie?
Nie. Tak! Sam, nie rób tego, on cię oszukuje.
Hej, kochana. Nie psuj mi tak pięknego wieczoru.
Wierzysz jemu czy najlepszej przyjaciółce?
Proszę.
Chodźmy.
Niechaj przyjaźń ta po wsze czasy trwa. Sam próbuję ci pomóc.
Proszę wszystkich o uwagę. Dzisiaj Walter nareszcie wypływa z Zatoki Kawalerskiej na ocean życia małżeńskiego. Tak, ale nie uda mu się to bez ostatniego tańca gorących lasek.
To jest, no. Dawaj! Wow, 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 panowie. Zwariowaliście? Jakich lasek? Jestem głową rodziny.
Uwierzyliście? <laughs> Rozkręćmy tę imprezkę! <laughs> Tak, wow, wow, wow! Wow, woohoo! Ale laseczki! Proszę, proszę! Tak! O ja się brawo!
Przejdzie, przejdzie. Wejdzie i przejdzie. Amazonki, kapłanki miłości, Kleopatry, wspaniałe. A nasz drogi Walter wybierze jedną, z którą pożegna dziś swoje kawalerstwo w sypialni.
Ładna. Ładniejsza. Nieziemska. Ta.
Świetny wybór. Proszę o wielkie brawa dla tego pana! <laughs>
Brawo! Dawaj! Zatańczysz dla mnie? Czy od razu zaczniemy zabawę? O, a więc zaczynamy. O, niegrzeczna jesteś. Myślałem, że jesteś mądrzejsza. Ech. Spodobałaś mi się już w autobusie. Możesz mi nie wierzyć, ale wiedziałem, że się zabawimy. Twoje zdjęcie jest jednym z najładniejszych w mojej kolekcji. Nie szarp się, bo będzie bolało. Ale spodoba ci się. Jestem zajęty! Kto to u licha?
Dziewczyna z autobusu.
Jak ty to... Więc kim ty jesteś?
Twoją narzeczoną. Już ex-narzeczoną.
O, o, o ja, ja, ja wszystko wyjaśnię.
Myślałam, że jesteś mądrzejszy. To koniec.
I możesz się pożegnać z pracą w firmie mojego ojca.
I ze swoją reputacją. Wszyscy poznają cię jako zboczeńca z autobusu.
Skarbie, ja wszystko ci wyjaśnię. Miałem urojenia. Ja... Ja jestem chory.
Wynoś się stąd!
Przepraszam, że nie chciałam ci uwierzyć.
Niechaj przyjaźń ta po wsze czasy trwa.
Mm.